Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj pokażę wam, jak odebrać jedną darmową rzecz w Robloxie, więc y, ja już przechodzę do poradnika. Więc pierwsze, co musicie zrobić, to musicie wejść na stronę promocodes, promocodes. Wchodzicie sobie na stronę promocodes i tutaj w tym okienku wpisujecie R O S S M A N N Hat dwa tysiące dwadzieścia. Teraz możecie sobie filmik na przykład zastopować, albo ja chwilę poczekam, żeby go sobie przepisać. R O S S M A N N Hat dwa tysiące dwadzieścia. I jak już wpisaliście ten kod, musicie zrobić tutaj wykupić. Ja już mam, że kod został już wykorzystany, bo ja już zdobyłem ten przedmiot. Później przechodzicie sobie do awatara i właśnie dostaliśmy ten właśnie kapelusz. Tak, ten kapelusz i jest, myślę, że <laughs> nawet spoko. Ale jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i nie zapomnijcie zostawić suba z dzwoneczkiem, z dzwoneczkiem oczywiście. Więc widzimy się w następnym odcinku lub poradniku i siema.